Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tego osobliwego zjawiska? Siedzisz sam w pokoju, pogrążony w codziennych czynnościach, gdy nagle słyszysz swoje imię. Wyraźnie, jednoznacznie. Głos jest tak realny, że odwracasz się, spodziewając się zobaczyć kogoś stojącego za tobą. Ale nikogo tam nie ma. Pokój jest pusty, a cisza staje się jeszcze głębsza niż wcześniej. Nie jesteś sam w tym doświadczeniu. Tysiące ludzi na całym świecie zgłaszają to samo zjawisko. Słyszenie własnego imienia wypowiadanego przez niewidzialnego rozmówcę. W tradycji duchowej nazywamy to wezwaniem duszy. Momentem, gdy zasłona między wymiarami staje się cienka, pozwalając energiom z innych płaszczyzn istnienia na komunikację z nami. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów tego zjawiska jest jego uniwersalność. Od starożytnych szamanów po współczesnych mistyków, od osób głęboko religijnych po zdeklarowanych sceptyków, wszyscy doświadczają tego w podobny sposób. To sugeruje, że nie jest to zwykła iluzja, ale coś głęboko zakorzenionego w ludzkiej świadomości i naszym połączeniu z większą rzeczywistością. Znany polski jasnowidz Stefan potrafił nie tylko słyszeć głosy z innych wymiarów, ale również odczytywać historie ukryte w przedmiotach. W swoich zapiskach wielokrotnie wspominał o głosach przewodników, które wzywały go po imieniu w kluczowych momentach życia. Dla niego było to potwierdzeniem, że nasza świadomość wykracza daleko poza fizyczne ciało. Co zatem oznacza usłyszenie własnego imienia? W tradycji duchowej imię nie jest jedynie etykietą. To wibracja, która reprezentuje Twoją istotę. Kiedy słyszysz swoje imię wypowiedziane przez niewidzialnego rozmówcę, może to być próba nawiązania kontaktu przez przewodnika duchowego, który próbuje zwrócić Twoją uwagę, bliską osobę, która odeszła, ale wciąż czuwa nad Tobą, Twoją wyższą jaźń, komunikującą się z Tobą w momentach ważnych decyzji, energię z równoległych wymiarów, które istnieją obok naszego. Przyjrzyjmy się relacji Marii z Krakowa. Byłam sama w domu, przygotowując obiad, gdy wyraźnie usłyszałam, jak ktoś woła mnie po imieniu. Głos brzmiał dokładnie jak głos mojej babci, która zmarła rok wcześniej. Odwróciłam się, ale nikogo tam nie było. Pięć minut później zadzwonił telefon. Mój syn miał wypadek samochodowy. Był cały i zdrowy, ale samochód został zniszczony. Do dziś wierzę, że to babcia ostrzegała mnie, przygotowując na tę wiadomość. Takie historie nie są odosobnione. Setki świadectw opisuje podobne doświadczenia. Ostrzeżenia przed niebezpieczeństwem, potwierdzenia ważnych decyzji życiowych lub po prostu przypomnienia, że nie jesteśmy sami w naszej podróży. Z perspektywy duchowej, usłyszenie własnego imienia może być interpretowane jako moment przebudzenia, pierwszy znak rozwijającej się wrażliwości psychicznej. Jest to szczególnie prawdziwe, gdy zjawisko to zaczyna występować w okresach głębokich przemian życiowych lub duchowych poszukiwań.
Co ciekawe, wiele kultur posiada specyficzne wierzenia dotyczące usłyszenia własnego imienia. W tradycji słowiańskiej wierzono, że to duchy przodków wzywają swoich potomków, oferując ochronę lub radę. W kulturach szamańskich usłyszenie własnego imienia często interpretowano jako wezwanie do roli uzdrowiciela lub przewodnika duchowego. Nawet jeśli podejdziemy do tego zjawiska z perspektywy psychologicznej, pozostaje ono fascynujące. Nasz umysł posiada niezwykłą zdolność do przetwarzania informacji na poziomie podświadomym, zauważania subtelnych znaków i wzorców, które świadoma część umysłu mogłaby przeoczyć. Usłyszenie własnego imienia może być sposobem, w jaki nasza podświadomość komunikuje się z nami, przekazując ważne informacje, które w przeciwnym razie mogłyby zostać zignorowane. Czy ten fascynujący fenomen chcesz zacząć głębiej eksplorować wraz ze mną? Kiedy zaczynamy badać głębię tego zjawiska, odkrywamy, że słyszenie własnego imienia stanowi zaledwie wierzchołek góry lodowej w świecie doświadczeń paranormalnych. Istnieje cała kategoria zjawisk znana jako phenomena auditiva paranormal, paranormalne zjawiska słuchowe, które obejmują nie tylko słyszenie imion, ale również inne dźwięki, melodie, a nawet całe rozmowy pochodzące z niewidzialnych źródeł. Dla zrozumienia tego fenomenu musimy najpierw uznać, że nasza rzeczywistość może być znacznie bardziej złożona niż to, co postrzegamy naszymi fizycznymi zmysłami. Starożytne tradycje duchowe od tysiącleci mówią o wielowarstwowej naturze rzeczywistości, o światach lub wymiarach, które współistnieją z naszym, ale pozostają zazwyczaj poza zasięgiem naszej percepcji. Anna z Wrocławia podzieliła się swoim niezwykłym doświadczeniem. Przez trzy kolejne noce słyszałam swoje imię wypowiadane delikatnym szeptem. Za trzecim razem, gdy to się stało, poczułam nagłą potrzebę sprawdzenia, co dzieje się z moim ojcem. Zadzwoniłam do niego w środku nocy, choć mieszkał w innym mieście. Okazało się, że właśnie miał atak serca i potrzebował pomocy. Lekarze powiedzieli później, że gdyby pomoc przyszła choćby godzinę później, mogłoby być za późno. Co sprawia, że takie zjawiska są możliwe. W tradycji ezoterycznej istnieje koncepcja ciała subtelnego lub ciała energetycznego, które funkcjonuje na częstotliwościach wykraczających poza nasz fizyczny wymiar. To ciało energetyczne może odbierać informacje i sygnały niedostępne dla naszych fizycznych zmysłów. W momentach wyciszenia, medytacji lub w stanach między snem a jawą, granica między wymiarami staje się bardziej przepuszczalna, pozwalając nam odbierać te subtelne sygnały.
Wiele kultur tradycyjnych posiada rytuały specjalnie zaprojektowane, by wzmocnić tę percepcję. W polskiej tradycji ludowej istniały praktyki nasłuchiwania wykonywane w szczególnych momentach roku, takich jak Noc Świętojańska czy Wigilia Wszystkich Świętych, kiedy to wierzono, że zasłona między światami staje się najcieńsza. Podczas tych ceremonii ludzie wsłuchiwali się w ciszę, oczekując usłyszeć głosy bliskich zmarłych lub duchowych przewodników. Z perspektywy energetycznej nasze imię niesie szczególną wibrację. Jest to dźwięk, który towarzyszy nam od urodzenia, dźwięk, na który reagujemy natychmiastowo i instynktownie. W wielu tradycjach ezoterycznych imię jest postrzegane jako klucz do naszej duszy. Gdy istoty z innych wymiarów chcą nawiązać z nami kontakt, użycie naszego imienia jest najprostszym i najskuteczniejszym sposobem przyciągnięcia naszej uwagi. Interesujące jest również to, że wielu ludzi doświadcza tego zjawiska w podobnych okolicznościach, często w momentach przełomowych, przed ważnymi decyzjami lub w okresach intensywnych przemian duchowych. Sugeruje to, że słyszenie własnego imienia może być formą duchowego przewodnictwa pojawiającą się dokładnie wtedy, gdy najbardziej jej potrzebujemy. Tomasz, emerytowany nauczyciel z Poznania, opisuje swoje doświadczenie. Przez całe życie byłem racjonalistą i sceptykiem. Wszystko zmieniło się pewnego wieczoru, gdy siedziałem w swoim gabinecie, rozważając przejście na wcześniejszą emeryturę. Nagle usłyszałem wyraźny głos wypowiadający moje imię. Był tak realny, że przez chwilę byłem przekonany, że ktoś wszedł do domu, ale byłem sam. Następnego dnia podjąłem decyzję o emeryturze, czując niezwykłą pewność, że to właściwy krok. Późniejsze wydarzenia potwierdziły, że była to najlepsza decyzja, jaką mogłem podjąć. Bistu w kontekście rozwoju duchowego, słyszenie własnego imienia jest często interpretowane jako znak przebudzenia mediumicznego, pierwsza manifestacja rozwijających się zdolności psychicznych. Osoby, które regularnie doświadczają tego zjawiska, często odkrywają z czasem inne zdolności, takie jak jasnowidzenie, jasnoczucie czy zdolności uzdrawiania. Co fascynujące, współczesna nauka zaczyna oferować pewne wyjaśnienia tych zjawisk. Badania nad świadomością sugerują istnienie pola morfogenetycznego, niematerialnej struktury informacyjnej, która może przechowywać i przekazywać informacje niezależnie od czasu i przestrzeni. W tym kontekście usłyszenie własnego imienia mogłoby być interpretowane jako otrzymanie informacji poprzez to pole od innych świadomości lub nawet od naszej własnej świadomości z innego punktu czasoprzestrzennego. Neurobiologia również dostarcza interesujących perspektyw. Badania nad tak zwaną pareidolią słuchową, tendencją mózgu do rozpoznawania znajomych wzorców dźwiękowych w przypadkowych szumach, pokazują, jak nasz mózg jest zaprogramowany, by priorytetowo traktować dźwięk własnego imienia. Jest to mechanizm przetrwania, wykształcony przez ewolucję. Jednakże nie wyjaśnia to w pełni doświadczeń, gdy imię jest słyszane wyraźnie w całkowitej ciszy, bez żadnych tła dźwiękowego. Niezależnie od przyjętej perspektywy, duchowej, energetycznej czy naukowej, jedno pozostaje pewne. Słyszenie własnego imienia wypowiadanego przez niewidzialnego rozmówcę jest doświadczeniem głęboko transformującym, często otwierającym drzwi do nowego sposobu postrzegania rzeczywistości i naszego miejsca w niej. Zagłębiając się w istotę tego fascynującego zjawiska, musimy zadać sobie fundamentalne pytanie. Kim są te niewidzialne istoty, które wołają nas po imieniu? W różnych tradycjach duchowych znajdziemy odmienne, choć często komplementarne odpowiedzi. W tradycji słowiańskiej wierzono w istnienie opiekunów rodu, duchów przodków, którzy nawet po śmierci fizycznej pozostawali w bliskim kontakcie ze swoimi potomkami, oferując ochronę, przewodnictwo i mądrość. Usłyszenie własnego imienia interpretowano jako bezpośredni kontakt z tymi opiekuńczymi istotami, szczególnie w momentach zagrożenia lub ważnych życiowych decyzji. Karolina, pracownica muzeum w Lublinie, opowiada: Byłam na wycieczce w górach, sama wędrowałam szlakiem. W pewnym momencie usłyszałam wyraźnie głos mojego dziadka wołający moje imię. Zatrzymałam się zdezorientowana. Dziadek zmarł trzy lata wcześniej. Gdy zrobiłam krok do przodu, duży fragment skały oderwał się i runął dokładnie w miejsce, gdzie stałabym, gdybym nie zatrzymała się na wołanie. Jestem przekonana, że duch dziadka uratował mi życie. W tradycji ezoterycznej rozróżnia się różne kategorie istot, które mogą nawiązywać kontakt z nami poprzez wołanie naszego imienia. jeden. Przewodnicy duchowi. Istoty z wyższych wymiarów, które towarzyszą nam przez całe życie, oferując wsparcie i kierując nas ku naszemu najwyższemu dobru. Często są to dusze, które miały z nami silne połączenie w poprzednich wcieleniach. dwa. Anioły stróże. W tradycji chrześcijańskiej każdy człowiek ma przypisanego anioła, który czuwa nad nim. Wołanie po imieniu może być jednym ze sposobów, w jaki te istoty próbują zwrócić naszą uwagę w krytycznych momentach. trzy. Istoty elementalne. W niektórych tradycjach wierzy się, że świat natury jest zamieszkany przez subtelne istoty związane z żywiołami, ziemią, wodą, ogniem i powietrzem. Te istoty również mogą komunikować się z ludźmi, zwłaszcza z tymi, którzy wykazują szczególną wrażliwość na energie naturalne. cztery. Wyższe ja. Najbardziej fascynującą interpretacją jest ta, która sugeruje, że głos, który słyszymy, może pochodzić od naszej własnej wyższej świadomości, tej części nas, która istnieje poza ograniczeniami czasu i przestrzeni i ma dostęp do szerszej perspektywy naszego życia i jego celu. Marcin, inżynier z Gdańska, dzieli się swoim doświadczeniem.
Przez lata zmagałem się z decyzją o zmianie kariery. Uwielbiałem muzykę, ale praca inżyniera dawała mi stabilność finansową. Pewnego wieczoru, gdy siedziałem przy biurku analizując dane, usłyszałem wyraźnie swoje imię. Głos był łagodny, ale stanowczy. W tym momencie poczułem niewytłumaczalną pewność, że powinienem podążać za swoją pasją muzyczną. Dziś, pięć lat później, prowadzę własne studio nagrań i jestem szczęśliwszy niż kiedykolwiek wcześniej. Z punktu widzenia energetycznego, każdy z nas jest otoczony subtelnym polem energetycznym, często nazywanym aurą. To pole energetyczne wibruje na określonych częstotliwościach i może wchodzić w rezonans z innymi polami energetycznymi, zarówno osób żyjących, jak i istot z innych wymiarów. Kiedy ta interakcja energetyczna staje się wystarczająco silna, może manifestować się jako słyszalny dźwięk, w tym przypadku nasze imię. Co fascynujące, współczesne badania nad zjawiskami paranormalnymi sugerują istnienie infradźwięków. Dźwięków o częstotliwości poniżej progu słyszalności ludzkiego ucha, które jednak mogą być odbierane przez nasz organizm i interpretowane przez mózg w różny sposób. Niektórzy badacze spekulują, że część doświadczeń słyszenia głosów może być związana z tymi subtelnymi infradźwiękami generowanymi przez nieznane jeszcze nauce procesy. Doktor Agnieszka Kowalska, parapsycholog z Uniwersytetu Warszawskiego, komentuje: W naszych badaniach nad zjawiskami audytywnymi odkryliśmy, że osoby regularnie doświadczające słyszenia własnego imienia wykazują zwiększoną aktywność w określonych obszarach mózgu związanych z przetwarzaniem informacji pozazmysłowych. To sugeruje, że mogą oni rzeczywiście odbierać sygnały niedostępne dla przeciętnej osoby. Interesujące jest również to, jak wiele kultur na całym świecie posiada podobne wierzenia dotyczące tego zjawiska, mimo geograficznego i historycznego oddzielenia. W tradycji celtyckich druidów słyszenie własnego imienia interpretowano jako kontakt z Aes Sidhe, istotami z równoległego wymiaru. W szamanizmie syberyjskim podobne doświadczenia uznawano za wezwanie od duchów przodków do podjęcia roli szamana. Ta uniwersalność sugeruje, że doświadczenie to odzwierciedla głęboką prawdę o naturze rzeczywistości i ludzkiej świadomości. W kontekście rozwoju duchowego, słyszenie własnego imienia jest często postrzegane jako zaproszenie do głębszego poznania siebie i swojego miejsca we wszechświecie. Jest to moment, w którym otrzymujemy subtelne przypomnienie, że nasza egzystencja wykracza daleko poza fizyczne ciało i obecne wcielenie, że jesteśmy istotami wielowymiarowymi, połączonymi z całą siecią życia w sposób, który wykracza poza nasze codzienne rozumienie. Dla wielu osób to pierwsze doświadczenie słyszenia własnego imienia staje się katalizatorem głębokiej przemiany duchowej.
Jak opisuje Aleksandra, nauczycielka jogi z Krakowa, po tym jak zaczęłam regularnie słyszeć swoje imię podczas medytacji, moje życie zmieniło się całkowicie. Zaczęłam doświadczać synchroniczności, intuicyjnie wiedziałam rzeczy, których nie mogłam znać w zwykły sposób i poczułam głębokie połączenie ze wszystkim, co żyje. To było jak przebudzenie do prawdziwej natury rzeczywistości. Niezależnie od tego, czy interpretujemy to zjawisko przez pryzmat tradycji duchowych, współczesnej parapsychologii czy nauk kwantowych, jedno pozostaje pewne. Słyszenie własnego imienia wypowiadanego przez niewidzialnego rozmówcę jest doświadczeniem głęboko transformującym, które może otworzyć nas na nowe wymiary świadomości i nowe sposoby postrzegania naszego miejsca w kosmicznym tańcu życia. Kiedy przyglądamy się wszystkim aspektom zjawiska słyszenia własnego imienia, zaczynamy dostrzegać, że jest to coś więcej niż zwykłe doświadczenie paranormalne. To zaproszenie do zrozumienia głębszej natury naszej świadomości i jej miejsca w wielowymiarowym wszechświecie. W wielu tradycjach duchowych imię nie jest przypadkowym zbiorem dźwięków. To klucz do naszej istoty, dźwiękowa reprezentacja naszej duszy. W starożytnych praktykach ezoterycznych znano potężną moc imion, używając ich w rytuałach przywołania, ochrony i transformacji. Hebrajska kabała, egipska magia czy słowiańskie rytuały – wszystkie te tradycje uznawały, że w imieniu zawarta jest esencja osoby, a wypowiedzenie go z odpowiednią intencją może ustanowić energetyczne połączenie z tą osobą, niezależnie od dzielącej ich odległości. Profesor Jan Nowicki, etnolog specjalizujący się w słowiańskich wierzeniach, wyjaśnia: w tradycji naszych przodków imię było święte i ściśle związane z duszą. Wierzono, że znać czyjeś prawdziwe imię to mieć do tej osoby szczególny dostęp. Dlatego często nadawano dzieciom dwa imiona, jedno publiczne, drugie tajemne, znane tylko najbliższej rodzinie, by chronić ich duchową istotę przed negatywnymi wpływami. W kontekście zjawiska słyszenia własnego imienia, ta starożytna wiedza nabiera nowego znaczenia. Gdy niewidzialna istota woła nas po imieniu, wykorzystuje ten głęboki, dźwiękowy klucz do naszej duszy, by nawiązać bezpośrednie połączenie z naszą świadomością. Piotr, były policjant z Białegostoku, dzieli się wstrząsającym doświadczeniem. Byłem na służbie, patrolując opuszczoną fabrykę po zgłoszeniu o podejrzanej aktywności. Gdy wszedłem do głównej hali, usłyszałem wyraźnie swoje imię, wypowiedziane jakby szeptem, tuż przy moim uchu. Instynktownie cofnąłem się o krok. W tej samej chwili fragment sufitu zawalił się dokładnie w miejsce, gdzie stałem sekundę wcześniej. Nie jestem osobą religijną, ale trudno mi wytłumaczyć to zdarzenie inaczej niż jako interwencję mojego anioła stróża. Takie historie ratunku są niezwykle powszechne wśród osób, które doświadczyły zjawiska słyszenia własnego imienia.
Sugeruje to, że jedną z funkcji tego fenomenu może być ochrona, ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem, które nasze świadome umysły mogłyby przeoczyć, ale które jest dostrzegane przez wyższe aspekty naszej świadomości lub opiekuńcze istoty z innych wymiarów. Jednakże funkcja ochronna to tylko jeden z aspektów tego fascynującego zjawiska. Dla wielu osób usłyszenie własnego imienia staje się początkiem głębokiej duchowej podróży, momentem przebudzenia do większej rzeczywistości, która wykracza daleko poza materialny świat postrzegany naszymi fizycznymi zmysłami. Magdalena, artystka z Wrocławia, opisuje swoją transformację. Przez całe życie czułam się jakoś niekompletna, jakby czegoś mi brakowało. Wszystko zmieniło się pewnej nocy, gdy obudziłam się słysząc swoje imię. Głos był łagodny, ale niezwykle wyraźny. W tym momencie poczułam, jakby zasłona została zdjęta z moich oczu. Zaczęłam dostrzegać energię wokół ludzi, rozumieć głębsze wzorce w pozornie przypadkowych wydarzeniach, odczuwać połączenie ze wszystkimi żywymi istotami. Moja sztuka całkowicie się zmieniła, stając się kanałem dla tych nowych percepcji. A z perspektywy rozwoju duchowego, słyszenie własnego imienia może być interpretowane jako aktywacja, moment, w którym nasze subtelne ciała energetyczne zaczynają wibrować na wyższych częstotliwościach, pozwalając nam odbierać informacje i energię niedostępne w naszym zwykłym stanie świadomości. Jest to często pierwszy krok w rozwijaniu zdolności parapsychicznych, takich jak jasnowidzenie, jasnoczucie czy zdolności uzdrawiania. Co fascynujące, współczesna fizyka kwantowa oferuje modele rzeczywistości, które mogą pomóc nam zrozumieć te zjawiska w bardziej naukowym kontekście. Koncepcje takie jak nielokalna komunikacja, splątanie kwantowe czy teoria wielu światów sugerują, że rzeczywistość jest znacznie bardziej złożona i współzależna niż postrzegamy to na co dzień. W tym kontekście słyszenie własnego imienia mogłoby być interpretowane jako forma nielokalnej komunikacji, informacja przekazywana poza ograniczeniami czasu i przestrzeni. Doktor Tomasz Wiśniewski, fizyk teoretyczny i badacz zjawisk paranormalnych, komentuje: z perspektywy fizyki kwantowej nasza świadomość może być postrzegana jako system kwantowy, zdolny do nielokalnej komunikacji z innymi systemami kwantowymi, niezależnie od dzielącej ich odległości. Jeśli przyjmiemy, że świadomość nie jest ograniczona do fizycznego mózgu, ale funkcjonuje również na poziomie kwantowym, zjawiska takie jak słyszenie własnego imienia wypowiadanego przez niewidzialnego rozmówcę stają się teoretycznie możliwe w ramach obecnych modeli naukowych. Niezależnie od przyjętej perspektywy, duchowej, energetycznej czy naukowej, kluczowe pytanie brzmi, jak powinniśmy reagować, gdy doświadczymy tego zjawiska?
Jak możemy zintegrować to doświadczenie w naszym życiu w sposób, który wspiera nasz rozwój i dobro? Pierwszym krokiem jest uznanie autentyczności doświadczenia. Zbyt często w naszym zmaterializowanym społeczeństwie jesteśmy skłonni odrzucać lub racjonalizować tego typu zjawiska, przypisując je wyobraźni, stresowi lub przypadkowym dźwiękom. Takie podejście zamyka nas na głębsze zrozumienie natury rzeczywistości i naszego miejsca w niej. Drugim krokiem jest rozwijanie uważności i otwartości na subtelne przekazy. Gdy usłyszymy swoje imię, warto zatrzymać się na chwilę, wyciszyć umysł i skierować uwagę do wewnątrz, pytając: co próbujesz mi przekazać? Dlaczego teraz nawiązujesz ze mną kontakt? Często odpowiedź przychodzi nie w formie słów, ale jako intuicyjne zrozumienie, obraz lub silne poczucie kierunku, w którym powinniśmy podążać. Wreszcie warto prowadzić dziennik tych doświadczeń, notując okoliczności, w których słyszeliśmy swoje imię oraz wydarzenia, które nastąpiły później. Z czasem możemy zacząć dostrzegać wzorce i korelacje, które pomogą nam lepiej zrozumieć znaczenie tych doświadczeń w naszym życiu. Jak powiedziała Zofia, emerytowana nauczycielka i wieloletnia badaczka zjawisk paranormalnych, kiedy zaczynamy świadomie współpracować z tymi subtelnymi przekazami, nasze życie zaczyna płynąć w harmonii z większym planem. Decyzje stają się jaśniejsze, synchroniczności częstsze, a poczucie przewodnictwa i wsparcia stałym elementem codziennego doświadczenia. W ostatecznym rozrachunku zjawisko słyszenia własnego imienia przypomina nam o fundamentalnej prawdzie, którą starożytne tradycje duchowe głosiły od tysiącleci. Nie jesteśmy odizolowanymi bytami w obojętnym wszechświecie, ale integralną częścią ogromnej, współzależnej sieci życia i świadomości. Jesteśmy połączeni z naszymi przodkami, z przyszłymi pokoleniami, z niewidzialnymi opiekunami, z całym kosmicznym tańcem istnienia. Gdy następnym razem usłyszysz swoje imię wypowiedziane przez niewidzialnego rozmówcę, pamiętaj, to nie jest przypadek ani iluzja. To zaproszenie do przebudzenia, do przypomnienia sobie twojej prawdziwej natury jako wielowymiarowej istoty duchowej, do kroczenia ścieżką większej świadomości i głębszego połączenia z tajemnicą życia. Czy ty również doświadczyłeś tego niezwykłego zjawiska? Chcemy poznać twoją historię. Jeśli kiedykolwiek słyszałeś swoje imię, gdy nikogo nie było w pobliżu, podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej. Każda historia przybliża nas do zrozumienia tej fascynującej tajemnicy. Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej treści o zjawiskach paranormalnych, duchowym przebudzeniu i tajemnicach ludzkiej świadomości. Włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych odcinków tej serii. Pamiętaj, to, co niektórzy nazywają nadprzyrodzonymi zjawiskami, może być po prostu częścią większej rzeczywistości, której dopiero zaczynamy rozumieć.